Siemaneczko widzę, w dzisiejszym odcinku po raz kolejny gramy w Brawla. No i co? Jest najlepsza dzisiaj mapa. Ja tutaj wygrywałem płyną Gasem lub Frankiem, więc możemy w sumie spróbować Frankiem. Ale dobra, Gasa spróbujmy, bo nim dawno nie grałem.
You should be more careful. Again.
Cieszyłem się, że go odblokowywałem, ale nim w ogóle nie grałem. Wpadajcie na mojego TikToka, no bo link macie w opisie. No i do Stefanixa oczywiście. Też chyba będzie link w opisie.
Gotta stay calm.
Tylko żebym nie zapomniał.
This could get dangerous.
W ogóle ja mam... Skąd ja mam tą emotkę poczującego Gasa? Pokażcie, ona tak wygląda, że mu pęka balon. O Jezus, zbieramy się tu.
This could get dangerous.
Ładuje się ammo. Oki i dwa power cube. Napiszcie w ogóle w komentarzach, czy widzieliście, jak grałem Piperą. W miarę mi dobrze poszło.
Hey, why me?
Jezu, jakbym coś zginął w strefie, to bym się chyba obraził na samego siebie. Ale 2300, no Jezu, ta strefa.
Don't be mean.
W ogóle ja mam 3, 7 power cube'ów. Ja w tej rundzie żadnego killa nie miałem. Jakim cudem? O, widziałem. Widziałem. To jest Frank. On też ma 7 cubów. No ho, ja mam też 7 power cube'ów i co mi zrobisz? No.
I missed the ghost train. Why me?
Oj ho. No chodź tu, Frank. Ła, idź, ła.
Why me?
No chodź tu. Oko nocy, okno. Widzowie, mamy tu walkę, która nigdy się nie skończy. Zapraszam do mojego TikToka, zapraszam do klubu Polacy. Już niestety nie dodaję na majków.
This could get dangerous.
Ale my strzelamy go i powstał duszek. Dobra, on już wie.
Good for me, bad for you.
On już wiedział, że ta walka się nigdy nie skończy. Jak tak dalej pójdzie. Ale co?
I'm in the lead.
A. Mamy tutaj jeszcze komuś na chwilę. I opening Star Dropa? Epic po raz kolejny. Co nam wyleci? 100 punktów mocy, okej. Widzowie, wziąłem najgorszy wybór, jaki się dało. I gramy ogólnie z Filipem. Pewnie ustawię tytuł, że gramy z Filipem. O kurde, chłop ma sławę. Chwila, czy on ma mityka? Czy Filip ma mityka? Ja chcę speeda, ja chcę speeda, ja chcę speeda, no.
Okej. O ty mały... O, dobra, nie. Filip jest dobry. Filip jest dobry, Filip jest dobry, Filip jest dobry. Filip jest dobry. Poczekam. Tu zbiorę Power Cube, jak on sobie przyjdzie. Jeśli strefa nie zje. No i co, widzowie, zostawcie suba i lajka. No i proszę, dwa Power Cube dla ciebie, jesteś na 11. Buster jest dobry. Nie wiem, dlaczego ja go, kurde, nie ulepszam. Kurde, on ma chyba gadżet. Nie wiem, czy ten konkretnie, ale Stu dużo bije. Ja tu mam cały czas ulta. Ała! Muszę sobie jakoś naładować, no chyba, że jakimś cudem tam podejdę. Au! Nie, tego się nie da ugrać. Ała, nie, ja ginę, ja ginę! Odwalić się tu ode mnie. Kurde, Sandy. Sandy. A! No nie, tego się nie dało. A, jajaj. Kurczę.
All right, Jabbers, let's
Jeszcze jedna runda, no.
hit 'em with the old 1-2.
Wy lubicie takie, w sensie no 5-minutowe, ale przedłużę do, nie wiem, do 3, 7 albo 8. Ach, zły wybór. Pipera biorę, sorry, wyjście. Pipera.
This ain't my first rodeo.
Dobra, widzowie. I znowu chłop ze sławą.
This ain't my first rodeo.
Co ten Filip ma zaraz sławę, czy co?
I'm sugar and spice.
I'm a lean, mean
I'm sugar and spice, a nie Amelin Production Machine. Kurna jeden. Oho, tu Numen. Jestem najlepszą Piperą. Uuu. Jestem najlepszą Piperą, jaką znam, nie licząc Ubu. W sensie no, licząc Ubu nawet. Serio to jest duo? Jakim cudem? Jakim cudem oni tu... Jak to są jacyś hakerzy, to ja nie wiem. On ma co prawda lepszą Piperę. Dobra, widzowie, to koniec chyba tego odcinka. Bardzo krótki jest.